Rocznie ponad siedem i pół tysiąca osób w Polsce popełnia samobójstwo. Ponad pół tysiąca z nich to osoby niepełnoletnie, a co piąty nastolatek przed osiemnastym rokiem życia myśli o samobójstwie. Brzmi jak wstęp do dobrego filmu kryminalnego, prawda? Niestety nie. Takie są fakty, takie są statystyki przedstawiające osoby, które próbowały lub odebrały sobie życie w dwa tysiące piętnastym roku. To nie będzie wesoły materiał, więc jeżeli nie chcesz tego słuchać, chcesz to zignorować, udawać, że problem nie dotyczy ciebie i twoich bliskich, śmiało. Do niczego cię nie zmuszam. Nie zdziwię się też, jeżeli tym materiałem stracę trochę subskrypcji, bo nie jest śmieszny, ale wiecie co? Jeżeli tym, co powiem, spowoduje, że jakakolwiek osoba powstrzyma się od odebrania sobie życia, jest to warte każdej ilości subskrypcji. Więc tak, żyjemy w czasach, gdzie ludzie coraz bardziej oddalają się od siebie, a wartości, którymi powinniśmy się kierować, często są przesłaniane przez aktualne trendy, które są wyznaczane przez tych popularnych. Szczególnie jest to widoczne wśród młodzieży, która chce w większości przypadków zaimponować ludziom tym, co ma, a nie tym, jakimi są ludźmi. Dlatego też ludzie, którzy nie spełniają wymogów bycia fajnym, są postrzegani często jako gorsi, przez to są obiektami żartów, docinek i drwin. Niestety ludzie często wyszydzają i wyśmiewają to, czego tak naprawdę nie rozumieją i to tylko dlatego, że urodzili się w troszeczkę zamożniejszej rodzinie, ich rodzice akurat wybrali taką drogę, że nie będą pili i będą się nimi bardziej zajmowali. I dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że od takich docinków zawsze się zaczyna, bo ktoś jest grubszy, bo ktoś ma gorsze ciuchy, bo ktoś ma telefon sprzed pięciu lat, bo z czegoś po prostu trzeba się pośmiać. I okej, w przypadku, gdy dana osoba ma do siebie dystans, to jest tak naprawdę ciężkie do spotkania w podstawówce, no ale dobra, już załóżmy, że ktoś ma do siebie dystans, wtedy problem jest mniejszy, ale co jeśli tego dystansu nie ma i ta osoba bierze każdy z tych docinków, każdą z tych drwin do siebie tak na poważnie? No dobrze, i ktoś zostanie poniżony raz, drugi, trzeci, czwarty przez inną osobę, która kosztem tego właśnie chce wyjść na taką fajną i zabawną, bo przecież jest się takim fajnym i zabawnym, gdy dokucza się i żartuje z mniejszych, młodszych i słabszych, prawda? Nie, no właśnie nie jest się. Jest się skończonym cymbałem, który jedyny sposób, w jaki potrafi zaimponować innym, to przez poniżanie słabszych. Jak już mówiłem, zaczyna się od docinków, żartów, poniżeń, potem ktoś przekroczy barierę i na przykład taką osobę kopnie czy opluje, żeby również się pośmiać. Bo wiecie, bo przecież to są żarty. No i właśnie tu mamy problem, bo dla osoby, która kogoś bije czy znęca się nad innym, to faktycznie może wyglądać jak Dość dziwny, ale żart. A osoba, która jest obiektem tych mm, drwin, nawet jeżeli będzie udawała, że tak, wiesz, tak, to jest, to jest żart, my przecież, przecież jesteśmy kolegami, to uwierzcie mi, że ta osoba tak nie myśli i nawet jeżeli zaciśnie zęby i nie popłacze się przy wszystkich, ani nie, nie wybuchnie ze złości przy wszystkich, to ona zatrzyma tą złość w sobie, pójdzie do domu i tam da upust swoim emocjom. I to nie jest tylko kwestia tego, co dzieje się w szkole czy na podwórku. Zobaczcie, co teraz jest obecne w internecie. Ludzie z jakichś dziwnych powodów myślą, że słowo pisane w internecie nie ma jakiejkolwiek siły i nie potrafi nikogo zranić, co jest totalną nieprawdą, bo takie słowo pisane właśnie w internecie ma siłę i często taką samą albo nawet większą niż jakby ci ktoś powiedział coś prywatnie. Bo jak można pisać tak często, gęsto naprawdę okropne rzeczy o osobie, której się nigdy nie spotkało? Przecież tak naprawdę ta osoba myśli sobie, dlaczego on pisze takie rzeczy? Przecież ja nigdy w życiu nic mu nie zrobiłem. O co mu chodzi? I naprawdę niektóre rzeczy, które ludzie piszą, potrafią mnie przyprawić o dreszcz, a co dopiero dwunasto- czy dziesięciolatka. I niestety właśnie często tak jest, że ludzi bardzo łatwo zranić z różnych powodów i mimo, że na pozór nie dadzą tego po sobie odczuć, to nie znaczy, że tak nie jest. No dobrze, ale teraz dodajmy do tego wyśmiewania się z kogoś i ubliżania ciężką sytuację w domu. W domu, w którym dziecko powinno mieć spokój, który powinno być ostoją, taką twierdzą dla tego dziecka. A tak nie jest. I teraz zastanówmy się, co w przypadku, gdy po ciężkim dniu w szkole spowodowanym właśnie zaczepkami i wyśmiewaniem przez innych, w domu zamiast ciepłego obiadu, miłej atmosfery na dziecko czeka kolejna kłótnia rodziców, kolejny raz, gdzie ojciec przyjdzie pijany, czy nawet brak jakiegokolwiek jedzenia. Co wtedy? Gdzie dziecko ma znaleźć spokój? Wiecie gdzie? Tam albo tam. W zależności od tego, w co kto wierzy. I teraz popatrzcie wokół siebie, zobaczcie w swojej klasie, w szkole, ile tak naprawdę osób jest wyśmiewanych i wyszydzanych, mimo że nigdy nic nikomu nie zrobili. Mimo że siedzą cicho i tak naprawdę nawet boją się odezwać, być może przez to, że w domu są wyśmiewani również przez rodziców i przekrzykiwani przez ich kłótnie. Przychodzą do szkoły, żeby uciec od problemów, a przynajmniej taki mają cel, a co dostają w zamian? No właśnie, to samo, co mają w domu. Kolejny natłok problemów, z którymi ciężko jest im sobie poradzić. I uwierzcie mi, po ludziach bardzo często nie jest widać tej zmiany, tej zapaści w depresję, załamania nerwowego, dlatego że o tym nie mówią, w ogóle nic nie mówią, bo boją się odezwać, siedzą cicho, więc jeżeli ktoś cały czas jest cicho, boi się odezwać w klasie, na podwórku, w domu, Ciężko jest zauważyć jakąkolwiek znaczącą zmianę. I doskonale o tym wiem, bo kilkanaście lat temu w moim domu sytuacja była tak napięta, że podczas jednej z kłótni pomiędzy moimi rodzicami nie wytrzymałem już, nie wiedziałem, co mam robić, więc złapałem za nóż i zacząłem krzyczeć, że jeżeli nie przestaną, zrobię sobie krzywdę. I nikt z moich znajomych i najbliższych nawet przyjaciół tak naprawdę aż do teraz o tym nie wiedział. I nie, w żaden sposób nie próbuję wziąć was na litość, ani nie wiem, użalać się nad sobą, bo naprawdę mam teraz piękne i wspaniałe życie. Po prostu chcę tym pokazać ludziom, którzy teraz są w tej sytuacji, w której kiedy, kiedyś byłem ja, że tak naprawdę nie ma sytuacji bez wyjścia, rozwiązań jest wiele, a samobójstwo jest najgłupszym z możliwych posunięć. Bo o ile można powiedzieć, że w jakiś sposób pomoże to jednej osobie, to niesie to niewyobrażalne konsekwencje w postaci cierpienia naprawdę dużej ilości bliskich osób. Także za każdym razem, gdy śmiejecie się z kogoś czy komuś dokuczacie, zastanówcie się naprawdę, czy nie jest to ostatni raz, kiedy to robicie. Także kiedy widzicie kogoś, kto śmieje się z kogoś słabszego, powiedzcie mu, żeby przestał, a jeżeli boicie się tego zrobić, powiedzcie to swojej wychowawczyni, powiedzcie to dyrektor, że jest taka sytuacja. Naprawdę nie czekajcie biernie do momentu, w którym wydarzy się tragedia, bo wtedy będziecie pluć sobie w brodę i wyrzuty sumienia będą was męczyły do końca życia. Kończąc już, powiem tylko tyle, że w podstawówce był taki jeden o rok starszy ode mnie chłopak, naprawdę miły, sympatyczny, radosny, pełny życia. I pamiętam taką jedną sytuację, gdzie gdy wychodził ze szkoły, grupa jego kolegów z klasy równoległej postanowiła dla żartu pobić go, zabrać mu plecak, wysypać książki i pośmiać się z niego. No i on z płaczem wrócił do domu. Tydzień później wyskoczył z piątego piętra. I pewnie zastanawiacie się, czy to dlatego, że no przecież jak mógł popełnić samobójstwo, bo ktoś raz go pobił. Tak, raz go ktoś pobił, ale w domu jego ojciec, który był policjantem, tłukł go codziennie. Niestety my dowiedzieliśmy się o tym dopiero z telewizji. I z tą myślą was zostawię. Napiszcie w komentarzach o tym, co sądzicie o temacie samobójstwa, ogólnie o samobójstwie, czy spotkaliście się kiedyś z jakimiś przypadkami. Równie dobrze zapraszam was, możecie wypowiedzieć się na grupie, na hypownikach Marcina. Możemy nawiązać ciekawą dyskusję. Także to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale.